Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj nie inaczej jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością w naszej ofercie. Dzisiaj zaprezentuję Wam Yamaha FZ8 wersji Fazer, czyli tak naprawdę motocykl, który ostatnio zyskuje bardzo dużą popularność u nas w salonie. Tak naprawdę co pojawił się ostatnio jakiś nowy egzemplarz, a na pewno jeżeli nas śledzicie, to to wiedzieliście, no to momentalnie trafia do nowego właściciela. No i przyznam szczerze, coraz bardziej przekonuję się do tych FZ8 i wcale się nie dziwię, że tak często są przez Was wybierane, bo to jest naprawdę bardzo dobry i bardzo fajny motocykl, tak naprawdę do wszystkiego, bo i gdzieś tam na tyle jest lekki jeszcze, że idzie tym fajnie jeździć po mieście, ale już, że tak powiem, samą swoją geometrią sprawia, że na taką dalszą trasę też tym motocyklem można się wybrać, przy całkiem sporym już zapasie mocy, bo tam powyżej 100 koni już naprawdę jest to sympatyczny przedział mocy, żeby się tym fajnie pobawić. Jeżeli szukacie czegoś bardzo dobrze zachowanego, bo u nas tylko takie motocykle możecie znaleźć, czegoś, co jest w oryginale, czegoś, co jest bezwypadkowe, czegoś, co jest przygotowane do sezonu, to usiądźcie sobie wygodnie. Ja zapraszam Was na krótką prezentację z tą białą FZ8 w roli głównej. No i zobaczcie sami, Yamaha FZ8 w wersji Fazer. No, motocykl, ja bym to nazwał jako taki godny następca Yamaha FZ1, mimo że tutaj troszeczkę została spiowana pojemność z 1000 do 800. Tych koni też jest troszeczkę mniej, to teraz myślę, że jest bardzo dobry, bym powiedział, zastrzyk mocy, bo jednak te cztery cylindry w rzędzie przy motocyklu takim sportowo-turystycznym to już co by nie było, fajne, fajne dają wrażenia. No a te 100 koni moim zdaniem świat i ludzie przy takim motocyklu, który jest stworzony jednak do takiej małej traski za miasto, no to naprawdę można się tym naprawdę motocyklem fajnie pobawić. No ale my tutaj nie o modelu, tylko tak naprawdę o egzemplarzu, bo jeżeli gdzieś tam już jesteście na tym ogłoszeniu, to prawdopodobnie zakochaliście się właśnie w tych rysach FZ8, mimo że jest taki trochę turystyczny, to ma taką zadziorną czachę, niczym w motocyklu sportowym. No i tak naprawdę powiem Wam szczerze, jeżeli sobie przeskrolujecie te nasze filmy, to FZ8 ostatnio było trochę, chociaż cały czas ciężko znaleźć jest tego jakiejś dużej ilości, bo choćbyśmy mieli ich 10 na salonie, to 10 by się ich sprzedało. Naprawdę bardzo, bardzo popularny motocykl i bardzo fajny też w sprzedaży. No ale cały sęk jest w tym, że te motocykle, które Wam tutaj prezentujemy na dywanie, to jest wyższa półka i to są motocykle, które faktycznie są ładne, za które się nie wstydzimy, które są nietanie i to też trzeba zaznaczyć, no ale za tą ceną też idzie jakość, idzie to, jak ten motocykl wygląda, idzie to, jak jest przygotowany, jaką ma historię, więc jeżeli już się obejrzeliście, przepatrzyliście to, co jest w internecie i nic Wam się nie podoba, to jestem pewien, że jeżeli przyjedziecie do nas, to ten motocykl spodoba Wam się na pewno.
No i chyba, że zacznę od tego, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykle, prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. To też nas myślę, że trochę wyróżnia, bo to nie jest tak, że maszyny, które do nas przyjeżdżają, są myte na szybko i od razu trafiają w internet. Każda maszyna trafia do nas na serwis, jeżeli my widzimy, że coś trzeba przy niej zrobić, poprawić, wymienić, tak żebyście wy, kupując taką maszynę od nas, już mieli gotowy motocykl do drogi, to my to robimy u nas, więc wy dostajecie motocykl, bym powiedział, na którym od razu można jeździć. Pierwsza rzecz, Yamaha Fazer FZ8 RN25 model, który przed Wami stoi, to jest motocykl z rocznika 2011 i to będzie też rok 2011 w 11. Pierwsza rejestracja tego motocykla była dopiero w październiku 2011 roku, więc tak naprawdę końcówka właśnie tego 11. Pierwsza rzecz, motocykl jest bezwypadkowy. To jest rzecz, której też się nie boimy napisać na fakturze, jesteśmy tego pewni, więc motocykl żadnej kolizji czy nie wiadomo czym nie uczestniczył, jest na pewno prosty i bezpieczny. Rama, zawieszenie bez dwóch zdań, nawet o tym nie powinienem wspominać, jest prosta, można motocyklem jechać i 100 na godzinę, i 200 na godzinę, puścić kierownicę i ten motocykl będzie jechał prosto, tak jak należy. Więc tak samo kierownica, zawieszenie, felgi, wszystko to jest fabryczne, z tego motocykla nie kombinowane, nie grzebane. Co za tym też idzie, motocykl jest cały w oryginalnym lakierze od nowości taki. Więc tylne zadupki, cały zbiornik paliwa, gdzieś tam te plastyczki przy czaszy, lewa, prawa strona, przedni błotnik, to wszystko jest w fabrycznym lakierze z fabrycznymi naklejkami. Więc tutaj te naklejki Fazer, naklejki ABS, gdzieś tam jakieś logo Yamaha, to wszystko jest tu fabryczne od nowości i jest ładne, nie jest jakieś tam nie wiadomo jak jest zdezelowane, nie wiadomo co, jak to różnie potrafi wyglądać, jest naprawdę ładne. Tylne zadupki, bajka, sam zbiornik paliwa także bez żadnej wgniotki, bez żadnego zarysowania, ten element tak samo. Jedyne takie rzeczy, do których można by się poprzyczepić, no to jest takie tutaj delikatne, zobaczcie przy logo, delikatne zadrapanie plastiku i tutaj na samym różku też takie delikatne zadrapanie. To nawet nie jest przeszlifowane, tylko to jest delikatne, bym powiedział, zarysowanie, ale wciąż i ten element, i ten element, zobaczcie, został fabryczny, on nie pękł, nic się nic nie stało, więc wygląda to wciąż, myślę, że bardzo dobrze. Przedni błotnik, fabryka, tutaj z przodu z czaszy nic się nie dzieje, lampy tak samo ładne, wszystkie uchwyty na miejscu, po tej stronie nic nie dolega tutaj przy czaszy, tutaj tak samo ładny element, kierunkowskazy ładne, zbiornik nic, tutaj tylny zadupek tak samo, błotniczek, wszystko w tym motocyklu gra i jest ładne, więc tutaj tak samo bym powiedział, że to jest bardzo taki świeży motocykl, no jak na 11 rok to już wciąż co by nie było, no 13 lat historii, no i myślę, że wygląda to jak na ten rocznik rewelacyjnie, tym bardziej to malowanie też myślę, że jest, no robi to robotę, bo biała perła, złote lagi, złote felgi, złote te kapsle przy zaciskach, myślę, że to wszystko podbija ten fajny wygląd. No ale też stan zachowania, myślę, że dużo zależy od tego, jaki motocykl ma przebieg i w tym przypadku też jest czym się pochwalić, bo zobaczcie, motocykl po przekręceniu kluczyka Ma 28 tysięcy kilometrów przebiegu. I to jest przebieg, który przede wszystkim też jest oryginalny, bo to, że on jest mały, to jest jedno, a to, że jest oryginalny, to jest drugie. I my ten przebieg także Wam napiszemy na fakturze, jesteśmy tego stuprocentowo pewni, nie ma, że będzie inaczej. Kolejna rzecz jest taka, że motocykl jest przygotowany do sezonu. Co za tym idzie, my do motocykla dajemy Wam taką książkę serwisową. Tu będzie wpisane, że przy tym przebiegu, jaki teraz jest, był serwis olejowy zrobiony, jaki olej w silniku, jakie świece, kiedy następny serwis, więc to wszystko będziemy mieli to wpisane. No i tak na dobrą sprawę, moim zdaniem przy tym motocyklu robić wiele nie trzeba było, bo tak naprawdę zaraz zresztą wszystko Wam tu pokrótce opowiem, ale oczywiście zrobiony serwis olejowo-filtrowy, macie nowy olej w silniku, zalany Motulem 1040 700, czyli to jest ten pełny syntetyk o czerwonym kolorze, jest taki charakterystyczny chyba dla wszystkich już rzędówek, więc takim Motulem zostało to zalane. Wymieniliśmy też płyn hamulcowy z przodu, z tyłu, no i wbrew pozorom na tym się skończyły czynności serwisowe. Oczywiście oprócz tego, że zrobiliśmy czyszczenie z naciągiem i smarowaniem napędu, no to nic tu więcej wymieniane nie było, bo przednia, tylna opona w super stanie, jest sporo jeszcze mięsa, myślę, że śmiało do jeżdżenia. Przednie tarcze bez żadnego rantu, klocki super, tylna tarcza to samo. Zestaw napędowy, tak jak wspomniałem, ładny, nie odchodzi od zębatki, jest jeszcze sporo naciągu. Zawieszenie upside down z przodu, suche, ładnie pracuje, żadnych zacieków nie zostawia, nie ruszamy. Z samego silnika żadnych niepokojących dźwięków nie ma, nie słychać zaworów, nic nie klepie, nic nie kosz, nie hałasuje, więc tutaj też wszystko to jak jest należy. Sprawdzaliśmy ładowanie w motocyklu, jest cacy, jest książkowo, więc tutaj też nie ma zastrzeżeń, akumulator też jest w fajnym stanie. No i tyle. I to wszystko sprawia, że ten motocykl moim zdaniem, tak jak Wam mówię, jest bez wkładu finansowego na teraz, aby go zarejestrować i jeździć. Tym bardziej kolejny podpunkt jest taki, że motocykl jest fajnie doposażony. Myślę, że to jest zrobione to wszystko tak ze smakiem, nie jest przedobrzane. Jest myślę, że to, co powinno być wymienione, to jest wymienione. No i zobaczcie, ten kadr chociażby, no ten motocykl tu wszystko fajnie ze sobą gra. Oczywiście przednia szyba MRA w czarnym kolorze fajnie nadaje takiego agresywnego troszeczkę wyglądu, złote śruby pasujące do reszty złotych akcentów. Myślę, że fajnie to siedzi. Crashpady, lewa, prawa strona, zawsze gdzieś tam przy przewrotce na tym bolcu, który wystaje i po prawej, i po lewej stronie motocykla, zawsze coś tam trochę uchroni. No i na pewno to, co Wam się w oczy rzuciło, oryginalny Akrapovic, kompletny wydeszek, słuchajcie, Akrapovic dedykowany do FZ8 z karbonową końcóweczką, jeszcze DB Killer jest w środku, ale ten motocykl już fajnie pracuje, jest dużo lepiej niż w serii, fajnie sobie tak postrzeliwuje przy puszczeniu gazu, więc myślę, że już jest fajnie, no ale oczywiście po wyjęciu tej wkładki wygłuszającej zrobi dopiero robotę, ale macie już pół sukcesu za sobą. Do tego krótki uchwyt tablicy rejestracyjnej z podświetleniem LEDowym i z LEDowymi kierunkowskazami, też troszeczkę taki bardziej agresywny, myślę, że wygląd całokształtu nadało, myślę, że to też fajną robotę robi. No i z ważnych dodatków, które myślę, że tutaj fajnie siedzą, bo zobaczcie, przednie zawieszenie złote, fabrycznie, ale ono tak troszeczkę nawiązuje do zawieszenia Öhlinsa, jednak całym swoim kolorem, czyli do tej najwyższej półki zawieszeń. A zobaczcie, co mamy tutaj ciekawego.
Macie tutaj wymieniony tylny amortyzator na taki sportowy z pełną regulacją gwintu. Zobaczcie, jaki duży jest skok napięcia sprężyny. Do tego ten amortyzator jest gazowy, dołożono macie tutaj całą tą butelkę z gazem, że tutaj też można regulować, że tak powiem, moc odbijania tej sprężyny, więc mega fajny gadżet. Obstawiam, że to jest koszt powyżej 3000 zł za samo to customowe zawieszenie z tyłu, więc tutaj też myślę, że pełna regulacja, można się w tym zagłębić i że tak powiem też zrobić z tego pożytek i przekuć to na fajne ustawienie tego motocykla pod siebie. No i to wszystko sprawia, że naprawdę no, komplet tego motocykla prezentuje się rewelacyjnie. Fajnie jest zachowany gdzieś tam na samym silniku, tutaj nie ma żadnych jakichś nalotów, jakiejś rdzy, same kolektory też myślę, że fajnie wyglądają, przecież można z nich zrobić lustra, bo jest potencjał. Chłodnica też myślę, że sympatyczna. No przednia tutaj koło, oczywiście motocykl już z ABS-em, z przodu, z tyłu. Gdzieś tam przednie lampy też nie mają jakichś takich odprysków od owadów czy od kamieni, więc tu też myślę, że wszędzie no taka wyższa półka. Obstawiam, że jak na Yamaha Fazer, mimo że ona jest bardzo ciężko dostępna, jeżeli gdzieś tam nawet sami byście chcieli taki motocykl znaleźć sobie za granicą, to wierzcie mi, że ze świecą szukać czegoś ładnego w normalnej, w cudzysłowie, cenie, bo tutaj normalne ceny to, że tak powiem, już dawno za nami, ale jeżeli chcecie coś fajnego, myślę, że w swojej klasie FZ8, no to jest taki top. Myślę, że fajnie to i się prezentuje, fajnie wygląda i fajnie przede wszystkim jeździ. Do motocykla, słuchajcie, trzy kluczyki, dwa standardowe, jeden serwisowy. Do tego też dołączamy pakiet różnych dokumentów historycznych, jakiś tam pakiet z dodatkami, wyciąg z ostatniego przeglądu, jakiś serwis chyba w 19 roku na 500 euro, więc trochę takich różnych rzeczy, to książka serwisowa, instrukcja obsługi, homologacja na szybę, no i ta nasza książka serwisowa. To są rzeczy do trzymania w domu jakieś historyczne, ale też do tego motocykla osobnej folice będą dokumenty bezpośrednio do Wydziału Komunikacji, żeby go zarejestrować. My robimy wszystko, łącznie z pierwszym przeglądem technicznym. Wy idziecie prosto do wydziału, tam płacicie 120 zł za rejestrację, od ręki dostaniecie polskie tablice, wychodzicie z wydziału, robicie ubezpieczenie, koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła skarbówki już do motocykla nie ma. Więc to też myślę, że jest duży plus. No i co? Zanim go zapalę, zapraszam Was serdecznie do MotoRW, Jaśminowa 20, Żyrardów. Wpadajcie, zrobimy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli sobie usiąść na to cudo, przejechać nawet, więc zapraszam Was serdecznie. Ale pamiętajcie, że jeżeli nie macie czasu, nie chce Wam się do nas przyjeżdżać, nie macie czym, cokolwiek, nie ma takiej potrzeby. My teraz dowozimy Wam motocykle bezpośrednio pod Wasz dom. To jest żaden kłopot, wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wyceniamy szybko przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, to Wy z góry płacicie tylko za sam koszt transportu, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, jak już go sobie zobaczycie, sprawdzicie, przetestujecie. Więc myślę, że to jest całkiem uczciwa oferta w obie strony, gorąco do niej zachęcam. No i co? Czynię swoją powinność. Przekręcamy kluczyk, czerwony guzik w dół, klikamy zapłon.
Piękny pewniaczek. Zapraszam Was serdecznie. Jestem pewien, że niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę. Siemanko, hej.